O tym jest niezwykle cicho w mediach, ale prawdopodobnie większa część szczecińskiego portu przechodzi w ręce niemieckiego kapitału. Nie ma jeszcze o tym informacji na stronie Ministerstwa Infrastruktury, ale dzwonią do mnie już pracownicy Bulk Cargo, informując, że tak już się stało. Mieliśmy mieć port kontenerowy w Świnoujściu. Mieliśmy transportować towary Odrą, mieliśmy mieć C P K i rozbudowaną kolej. Mieliśmy zarabiać z tego potężne pieniądze na kolejne inwestycje i na rozwój Polski. Mamy przejmowanie polskich portów przez niemieckie firmy. W przypadku Szczecina jest to niemiecki Rhenus. I jak dowiadujemy się z mediów, ta sama firma w Lubuskim buduje wielkie centrum logistyczne. Czy Donald Tusk spłaca swoje polityczne długi? Chyba nie muszę odpowiadać na to pytanie. Dlaczego Polska ma być jedynie krajem, z którego można transferować pieniądze do Niemiec, do Francji? Czy po to przez tyle lat wspierali Donalda Tuska, żeby właśnie nie musieć tutaj płacić wielkich podatków i móc zarabiać na Polsce potężne pieniądze? Na to pytanie również nie muszę odpowiadać, bo doskonale znacie na nie odpowiedź. No i pytanie, zamiast tych wielkich rozwojowych inwestycji, czy kolejne gałęzie polskiej gospodarki, takie jak transport, będą przejmować Niemcy? I pytanie, czy będą zostawiać tu kolejne niemieckie firmy podatki takie jak D P D czy D H L. Oddam głos szefowi polskiego InPostu. Posłuchajcie.
Prawdziwy szok jest, gdy spojrzymy na dwóch kluczowych zagranicznych konkurentów działających w Polsce. Francuskie D P D na rynku polskim, moi drodzy, przy czterech miliardach przychodu odprowadziło do Polskiego Urzędu Skarbowego raptem trzydzieści trzy miliony złotych. To zero przecinek osiem procent przychodów. Ale prawdziwy szok to niemiecki D H L, który przy dwa przecinek sześć miliarda przychodów nie odprowadził nawet całego miliona złotych. Miliona, jednego miliona złotych do Polskiego Urzędu Skarbowego. To stanowi zero przecinek zero trzy procent ich przychodów. Jeżeli zderzymy to z tym, że ten sam niemiecki D H L na poziomie grupowym odprowadził do budżetów w różnych krajach, ale największy podatek w Niemczech, łącznie jeden przecinek sześć miliarda euro podatku, to te niecały milion złotych w Polsce Jest szokujący, przyznacie sami. Mam nadzieję, że ktoś wreszcie podejmie rękawice i ukróci kwestię transfer pricingu między krajami, tak by podmioty zagraniczne działające w Polsce odprowadzały podatki w Polsce, a nie generowały centra zysków w innych krajach czy w kraju macierzystym. Tak jak my to robimy. We Francji płacimy podatki we Francji, w Wielkiej Brytanii w Wielkiej Brytanii, we Włoszech i w Hiszpanii również. A w Polsce jesteśmy rekordzistą. Czas na zmiany, moi drodzy, i prawdziwą refleksję w tej materii.
I tak, zgadzam się, że to jest zaniedbanie wielu kolejnych rządów. I uważam to za jeden z priorytetów, jeśli wrócimy do władzy, żeby ograniczyć możliwość wytransferowywania pieniędzy z polskich przez zagraniczne podmioty. A o co toczy się ta gra? Posłuchajcie ministra Marka Gróbarczyka w rozmowie w telewizji Trwam.
Datę w dwa tysiące osiemnasty rok, kiedy udało się na stulecie pokonać sto milionów ton w przeładowanych portach. Ale parę lat później, bo przecież pięć lat później okazało się, że ta wartość została powiększona do stu czterdziestu sześciu milionów ton. To jest wynik zeszłoroczny, który naprawdę jest absolutnym sukcesem. I to jest ten wpływ do budżetu państwa, bo przecież porty z tytułu podatków i wszelkiego rodzaju ceł przynoszą, przynosiły pięćdziesiąt sześć miliardów złotych i to takiej czystej gotówki, tylko w, w obszarze właśnie fiskalnym. Natomiast cały obszar związany przecież z funkcjonowaniem portu w oparciu o operatorów, o dostawców, podwykonawców, cały obszar produkcyjny, który jest z tym związany, obsługi statków, a więc stoczniowy, związany z remontami. To był cały obszar, który bardzo dobrze rokował i dawał ogromną szansę właśnie rozwoju Pomorza. No i był tym bezwzględnie barometrem gospodarczym, bo to się przecież wszystko rozwiązało, jedno z drugim współ, współdziałało. Natomiast istotą dla nas było też to, że udało się przechwycić bardzo wiele ładunków, które do tej pory były rozładowywane chociażby w portach niemieckich czy holenderskich. Te linie żeglugowe przeniosły się do Polski, do Gdańska, do Gdyni. Z tego też powodu powstała koncepcja, aby budować port kontenerowy właśnie w Świnoujściu. Przejmowaliśmy znacznie Więcej ładunków i porty rozwijały się z większą, zdecydowanie większą dynamiką niż pozostałe porty europejskie. To był naprawdę dobry czas, zresztą te wyniki, bo co roku były poka- po-, pokona-, pokonywane rekordy w przeładunkach, co również wpływało pozytywnie na operatorów, bo oni dzięki temu rozwijali się, budowali infrastrukturę, modernizowali swoją suprastrukturę, więc to wszystko zmierzało w dobrą stronę, no ale to, co dzisiaj się dzieje w polskich portach, no jednoznacznie można powiedzieć, że to jest finish, to jest koniec rozwoju polskich portów. Trzeci kwartał pokazał, że te spadki w niektórych przypadkach osiągają jedenaście procent, więc to jest znacząco. dziesięć procent ze stu czterdziestu sześciu milionów ton to jest czternaście i pół, prawie piętnaście milionów ton, które straciliśmy już tylko w tym roku i nie ma żadnej nadziei na to, żeby się rozwijała ta gospodarka, bo widzimy, że wszystko się zwija. Porty dzisiaj ograniczają inwestycje, zahamowano budowę terminala kontenerowego w Świnoujściu, chociaż słyszymy z ust koalicji trzynastego grudnia i jej przedstawicieli, że ta inwestycja będzie realizowana. To jest, to jest nieprawda.
No tak samo jak C P K.
Oczywiście dzisiaj już wiemy, że na przyszły rok zostały wycofanych pół miliarda złotych właśnie na inwestycje w terminal kontenerowy w Świnoujściu. To jest związane z budowę, z budową nowego toru podejściowego, budową toru do siedemnastu metrów na największe kontenerowce. Te prace zostały zahamowane, oczywiście pod płaszczykiem kolejnych analiz czy wszelkiego rodzaju działań środowiskowych, uzgodnieniowych i tak dalej. Mamy tutaj bardzo mocne zaangażowanie włodarzy Świnoujścia, którzy również są przeciwko tej realizacji, więc tu widać, że układa się to w jedną wielką całość związaną właśnie z tym wpływem jednak strony niemieckiej, która najbardziej traciła na swoich przeładunkach. Dzisiaj ograniczanie rozwoju polskich portów wiąże się z tym, że te linie wracają do Niemiec. No i to mieliśmy.
No właśnie o to chciałem zapytać, panie ministrze, że niektórzy operatorzy, operatorzy, poważni operatorzy, kontenerowi między innymi, przenieśli się z powrotem do portów niemieckich, bo są zaniepokojeni sytuacją, która jest aktualnie w Polsce.
No tak znamiennym jest przecież Maersk, duński operator, największy, jeden z największych operator, operatorów kontenerowych, który przeniósł się z Gdańska do Hamburga. Proszę zwrócić uwagę, nikt nie wykonał najmniejszego ruchu Jeśli chodzi o polski rząd, ku temu, żeby przeciwstawić się, jakoś zablokować, zaproponować lepsze rozwiązania, przynajmniej przeprowadzić jakieś negocjacje. Nikt nawet nie pojawił się, ani słowem nie odezwał się na to, po prostu przekreślono to, jakby przyszły na wprost dyrektywy z Berlina i podjęto taką, taką decyzję bez głosu sprzeciwu i wsparcia. No, to naprawdę aż serce krwawi po tylu latach wzrostu, że dzisiaj tracimy. Oczywiście być może, że nie było to do uratowania, to są inne kwestie związane z tematem negocjacyjnym, ale dzisiaj po prostu rząd w tej materii nie funkcjonuje, a jego działania tylko i wyłącznie ograniczają się do administrowania i to bardzo słabego, bo nie ma żadnych nowych inicjatyw, które się pojawiają w obszarze gospodarki tak morskiej, jak i wodnej. To jest bardzo zły probierz na przyszłość.
Do